Tarotowy Kącik Amelii, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was na tygodniówkę. Tydzień od siedemnastego do dwudziestego czwartego maja. Sprawdzimy, co będzie wewnątrz Was się działo w tym czasie, co idzie do Was z zewnątrz, na co zwrócić szczególną uwagę w tym tygodniu, co Was zaskoczy. Zapytamy też o radę. I jest taka nowość, słuchajcie, karty dzisiaj przyszły, nowiutkie są, to są karty czasowe. Także kochani, zapytajcie po prostu o to, o czas, czyli o to, coś, kiedy się coś wydarzy, kiedy się coś rozpocznie, kiedy się coś zakończy, kiedy być może ktoś się do Was odezwie, to co Was interesuje. To będzie dla każdego znaku zodiaku po dwie karty. I zapraszam żywioł ognia, baran, lew, strzelec. Zaczynamy od barana. Witam serdecznie wszystkie osoby z podznaku barana. To jest tygodniówka dla Was. Sprawdzimy główną energię. To, co się będzie działo wewnątrz Was. To, co idzie do Was z zewnątrz. Na co zwrócić uwagę w tym tygodniu. Co Was zaskoczy. Jaka rada. I karty czasowe po rozkładzie. Także, kochani, możecie sobie pomyśleć już teraz albo później o to, co chcecie zapytać. Karta główna, czyli taki, taka energia główna. Uuu, piękną kartę macie. Karta Feniksa. Odrodzisz się niczym Feniks z popiołów. W większej mocy, sile i determinacji osiągniesz cel. Osiągniecie cel, odrodzicie się niczym Feniks z popiołów. W większej mocy, sile i determinacji osiągniesz cel. No pięknie. Co wewnątrz Was? Słońce. Słońce, czyli radość, czyli ta moc, czyli właśnie to jest to samo. Zobaczcie, to jest, ten, to jest ta energia. Ogień, taka siły, siły takie witalne. To jest taka energia takich sił witalnych. Być może Wam przybędzie tych sił witalnych, bo tutaj jest, że odrodzicie się jak Feniks z popiołów, ale jest taka radość, taka sprawczość, moc. No super. Transformacja. Dziewiątka kielichów. No jakie piękne karty macie. Osiągniesz cel. No to taka jest wewnątrz Was, słuchajcie, też jest taka energia, że to są spełnione marzenia, to są osiągnięte cele, to jest, to jest ta radość, ta przyjemność z życia. Ta, tutaj też może być ta, ta zmiana, bo jest ta karta śmierci, czyli odradzacie się. Zobaczcie, transformacja, odradzacie się, też to, to się powtórzyło, ale też ym, odradzacie się być może właśnie wewnątrz siebie, czyli wraca do Was ta radość z życia, ta radość, być może miłość właśnie, przyjemność, zaczynacie się bardziej cieszyć życiem w tym tygodniu. Co idzie do Was z zewnątrz? Rycerz kielichów. Za sprawą kogoś. Ktoś Wam umili ten czas w tym tygodniu. Ktoś wam, ktoś sprawi, że będzie Wam naprawdę przyjemnie, tak miło. Ktoś będzie dla Was miły. Ktoś Was gdzieś zaprosi.
Z jednej strony, słuchajcie, to faktycznie coś się może zakończyć z kimś, czyli jest królowa buław i jest sąd, czyli jakiś spór na przykład z kimś, albo jakieś dyskusje, królowa buław, albo ktoś na przykład, kto, nie wiem, dominował nad wami, ktoś, kto po prostu y, chciał was przekonać do czegoś, albo ktoś, kto miał odmienne zdanie, ktoś, kto po prostu z kim, z kim było coś trudnego. Jest ten sąd, to się zakończyło, czyli ktoś y, po prostu odpuścił, ktoś zmienił zdanie, ktoś teraz, bo to jest jedyna taka, taka tutaj energia i to się zakończyło, to się kończy w tym tygodniu. Czyli po prostu ta energia pomiędzy wami a tą osobą, która była taka dominująca, już będzie lżejsza, ale też jest rycerz kielichów, jest trójka kielichów i świat. Ktoś was może gdzieś zaprosić. Może was gdzieś zaprosić, może mm, na, na randkę. Tak też może być. Słuchajcie, jest ten świat. Ktoś może po prostu otworzyć taką właśnie bramę przed wami. Czyli to jest, bo to jest trójka kielichów i rycerz kielichów, czyli ktoś może was zaprosić, ale tak bardziej, jeżeli randka, no to gdzieś w jakimś miejscu publicznym, albo takie, no takie spotkanie gdzieś, gdzie będziecie na przykład wszyscy razem, ktoś będzie szczególnie miły tylko dla was. Taka energia bardzo przyjemna. No i to jest to, że z zewnątrz właśnie idzie koniec jakiejś takiej sytuacji z kimś, kto, nie wiem, gdzieś wywierał presję na was, o może coś takiego. To się kończy. Na co zwrócić szczególną uwagę? Szóstka denarów. Czy na pewno macie na to czas, pieniądze lub energię, żeby poświęcać komuś właśnie to, czyli dawać swoją energię lub swój czas, swoje wsparcie? Czy na pewno na to zwrócić uwagę, czy na pewno Was na to stać? O, czy macie na to czas, czy macie na to energię, czy macie na to pieniądze? Czy na pewno tak jest? Dwójka denarów. Mhm. Ósemka kielichów. As mieczy. Bo słuchajcie, bo tutaj jest taka sytuacja, że jak wy komuś dacie, to ta osoba, cokolwiek to jest, czy czas, czy pieniądze, właśnie, czy, czy energię swoją przekażecie komuś, to tutaj jest pokazane, że to jest ktoś, kto po prostu przyjmie to z chęcią, przyjmie, nasyci się tą energią, minie trochę czasu i to jest ktoś, kto po prostu mm, pójdzie swoją drogą, tak żebyście, żebyście o tym wiedzieli, że to jest ktoś, kto teraz na przykład przychodzi do Was po pomoc lub nie wiem, chce z Wami trochę spędzić czasu, chce pożyczyć pieniędzy, cokolwiek po prostu, chce, żeby naładować się też energetycznie, tak jest pokazane. I jak w momencie, jak to nastąpi, ta osoba się jeszcze chwilę pokręci, potem pójdzie swoją drogą. Jest ten as mieczy i wy będziecie mieć takie przekonanie, że dałem tej osobie, poświęciłem coś, na przykład dałem swój czas lub cokolwiek tam po prostu, co dacie, a to jest ktoś, kto w momencie, jak osiągnie cel, no to po prostu pójdzie swoją drogą. Jest ta ósemka kielichów, żeby na to zwrócić uwagę. A co Was zaskoczy? Arcykapłanka.
To może być jakiś sekret, który odkryjecie, ale to też może być zaskoczenie dla Was to, że intuicja Was będzie prowadzić, że to, co będzie, co to, to, co czujecie w środku, to, to jakie macie przeczucia, o, może jakieś przeczucie, to jest to, i, um, przeczucie w stosunku do kogoś, być może tutaj o czym, o czym, o czym ja mówiłam, właśnie na co zwrócić uwagę, to też było u Was takie, będzie takie przeczucie odnośnie tej osoby, że to jest ktoś, kto się w momencie jak nasyci się właśnie energetycznie albo tą uwagę, którą Wy poświęcacie tej osobie, ta osoba dostanie tą uwagę i to jest wszystko. Tutaj jest ktoś, kto po prostu przy Was dłużej nie zostanie. Może to Was zaskoczy, że po prostu pomyślicie sobie, przeczuwałam to, czułam, że tak będzie. Dwójka mieczy, cesarzowa. Wasza karta, siódemka denarów. Tutaj właśnie to będzie, bo to jest jako zaskoczenie, że, że dosłownie przeczuwacie to, że czułyście to, albo nawet teraz słuchając mnie, po prostu to myślicie sobie, ja to naprawdę czułam, że właśnie to jest to, o czym Ty mówiłaś, Amelia, to jest właśnie to, ja to przeczuwałam co do tej osoby. Coś takiego tu się pokazuje. Jest cesarzowa i siódemka denarów. Zaskoczeniem też może być dla Was to, że, że właśnie się odrodzicie, że, że, pe- że pewne sytuacje w Waszym życiu potrzebują po prostu czasu. Tak jakby, żeby, żeby coś dojrzało, żeby być może coś, z czego nie rezygnowałyście, albo coś, czemu dacie więcej czas, to po prostu później te, da większe owoce. Cokolwiek to jest, słuchajcie, bo to już jest takie specyficzne. Jaka rada dla Was, dla wszystkich baranów, dla wszystkich osób z poznaku barana? Królowa denarów. Tutaj może być taka dodatkowa sytuacja, taka informacja dla Was, że Wasza sytuacja życiowa jest bardziej stabilna niż, niż na nią patrzycie. Jest po prostu stabilniejsza, że mocniej na mocniejszych, ten grunt Wasz jest dużo mocniejszy niż na przykład patrząc na, na, na swoją sytuację, niż myślicie. Możecie go tak jakby jeszcze powiększyć, jak najbardziej. Czyli ten dobrobyt się wasz jeszcze może powiększyć, ale naprawdę nie jest źle. Tak ta rada o tym mówi. A z buław. No i taka dodatkowa jeszcze informacja, że być może w najbliższym czasie, to już jest taka karta, która tak jakby wychodzi po rozkład, poza rozkład, że w najbliższym czasie ktoś Was tak mocno zainteresuje, ktoś albo coś. No, być może jeszcze na następny tydzień. I kochani, karty czasowe. Karta numer jeden. Karta numer dwa. Odpowiedź numer jeden. Rybki. Może to Wam coś mówi, lub sezon ryb. Yy, taka odpowiedź. Znajdź swoje centrum, czyli po prostu cokolwiek, jak, jak słuchajcie, przeglądałam te karty, tak się zastanawiałam, znajdź swoje centrum, ale jeżeli macie jakieś konkretne pytanie, to pewnie wiecie, co to będzie dla Was oznaczało. dwanaście tygodni lub dwanaście miesięcy. Taka jest odpowiedź. Znajdź centrum tej sytuacji być może. Odpowiedź numer dwa.
Nadchodzi czegoś koniec. Coś się już kończy. Coś po prostu, coś już się kończy. To już jest tak jakby ostatni etap czegoś. dziewięć dni, dziewięć tygodni, taki jest czas. Ale coś już dobiega końca. Pozdrawiam Was serdecznie, wszystkiego dobrego i zapraszam lwa. Drogie lwy, witam Was bardzo serdecznie. Sprawdzimy, co u Was ten tydzień przyniesie, co Wam ten tydzień przyniesie. Główna energia. To, co się będzie działo wewnątrz Was, co idzie do Was z zewnątrz, na co zwrócić uwagę w tym tygodniu, co Was zaskoczy, jaka rada. I po rozkładzie odpowiedź na Wasze dwa pytania to są karty czasowe, także zapytajcie, kochani, o czas. Karta wytchnienia. W niedługim czasie czeka Cię zasłużony odpoczynek, drogi lwie. Zasłużony odpoczynek w niedługim czasie Was czeka. Wytchnienia, czyli jakiś odpoczynek, taka ulga też. Ja to też tak czuję, że taka ulga w jakiejś sytuacji. Co wewnątrz Was? Siódemka buław. No bo już macie jakiś opór właśnie tutaj jest. Siódemka buław to jest taki, już, mm, już nie chcę tego robić, już mam taki opór, czyli idziecie do pracy, ale już nie ma Was takiej radości, czyli cokolwiek to jest, cokolwiek robicie, to już jest takim oporem. I to jest taka energia, że po prostu jest, jest lew, który mówi, no już nie chcę, już, już czuję, że nie, że już po prostu muszę albo odpocząć, albo zmienić kierunek. Z buław. Czwórka kielichów. Tutaj jest pokazane, że wewnątrz Was, że czekacie na kogoś innego, na coś innego, lub czekacie, aż w Waszym życiu zadziała po prostu coś innego, nowa pasja, bo tutaj już macie, cokolwiek teraz robicie, czymkolwiek się zajmujecie właśnie, to jest w Was taki opór odnośnie jakiejś osoby, też może być taki po prostu opór, żeby się na przykład z kimś spotykać, albo żeby z kimś rozmawiać, albo żeby dalej to robić. No jest taki opór i więc czekacie na tą pasję, macie takie wyczekiwanie na uczucie, na pasję, na, na romans być może, na to, na to takie uczucie, żeby ta krew zaczęła krążyć tak żywiej. To jest wewnątrz Was. Co idzie do Was z zewnątrz? Dwójka buław. Myślę, że idą wybory do Was z zewnątrz. Piątka kielichów.
Tutaj, słuchajcie, to jest taka sytuacja, jeżeli macie taką sytuację w życiu, że jest szóstka kielichów i piątka kielichów, tutaj jest dwójka buław i są też dwie osoby. Jeżeli jest, mieliście w życiu jakąś taką relację, którą nie możecie tak jakby odżałować do końca, że to nie jest, ciągle jest ta, ta energia żalu, taką jakby być może jak pomyślicie sobie, czy to jest relacja przyjacielska, czy romantyczna, czy jakakolwiek, że na przykład, że coś, że, że mogło być inaczej, że gdybym nie powiedział tego, albo gdyby ta osoba się inaczej zachowała, że była szansa, że się zadzieje, zadzieje coś innego pomiędzy, pomiędzy nami. Jest ta karta bratniej duszy, czyli po prostu taką więź mieliście z kimś i gdzieś to poszło inaczej. Myśleliście, że poszło ina-, ina-, inaczej lub ta osoba też z zewnątrz, bo to jest, pytamy o to, co jest z zewnątrz, czy ta osoba tak myśli. Tylko z jakiegoś powodu wy albo odczuwacie to energetycznie, albo po prostu wiecie, że to jest możliwe, że ta osoba tak by myślała. No to jest ta dwójka buław, słuchajcie, to bardzo możliwe, że to jest ktoś, kto tak jakby wróci na waszą drogę w życiu, że po prostu to jest ktoś, kto wróci. Ale jest cesarz, jest, bo tutaj jest ta dwójka buław, czyli poznacie jeszcze, albo już znacie jakąś inną osobę, która też jest w waszym życiu i której, bo to są takie dwie energie, słuchajcie, oni, oni są nawet, zobaczcie na tych kartach, nawet nie patrzą na siebie, czyli tutaj nie będzie się dało tego po prostu pogodzić, czyli albo będziecie lojalni wobec jednej osoby, albo będziecie lojalni wobec drugiej osoby. Coś takiego się pokazuje, czyli jest taka, jest taka sytuacja, relacja, że jest taka nieodżałowana, więc albo wy, albo w ogóle ktoś nie może tak odżałować, albo nawet wspólnie, ale to się, to nie współgra z kimś, wobec kogo też chcecie być lojalni, więc jest ten wybór, bo możesz iść albo jedną drogą, albo drugą drogą. Nie da się tego pogodzić na tą chwilę, na ten czas. To jest z zewnątrz. A na co zwrócić uwagę? Rycerz mieczy. Na to, jak ktoś reaguje. Jeżeli to jest tak, że to jest na przykład ym, się powtarza jakaś taka sytuacja, że ktoś reaguje impulsywnie na to, co wy mówicie, lub tak nerwowo, po prostu na, na czyjeś reakcje, bo przy, przy ym, karcie rycerzy, rycerz mieczy pokazuje, że ym, to są takie reakcje, które mają wzbudzić w was też reakcję. O, że po prostu ktoś reaguje, tak was prowokuje w ten sposób do jeszcze, do jeszcze takiej reakcji i później może być tak, że to jest ktoś, kto po prostu przewróci kota ogonem i powie: słuchaj, ja tylko ci mówię, a ty od razu robisz z tego dramat, albo no jakoś tak inaczej, czyli na to zwrócić uwagę, czyli ktoś reaguje na to, co wy tak mówicie, impulsywnie, nerwowo, ale w ten sposób taki prowokacyjny i wy, jeżeli dacie się złapać tą pułapkę, reagujecie jeszcze bardziej impulsywnie, na przykład nerwowo, no to później ten ktoś, ta, ta osoba, bo to jest pokazana osoba, która jest niedojrzała tak do końca, znaczy tak do końca, po prostu jest gdzieś na etapie dojrzewania i może na was po prostu zwrócić uwagę, że, że to wy się, że czyli to wy, ten cały dramat, ta cała drama wychodzi od was. Coś takiego, może dla kogoś, no.
Dziesiątka mieczy. Myślę, że właśnie to jest tak jak poczułam, że to jest coś, co się powtarza. To jest coś, co, co się powtarza i za każdym razem jest podobnie i na to właśnie należy zwrócić uwagę, że to za każdym razem jest tak samo i to się nic nie zmienia, nie wychodzicie z tego. Jest Królowa Pentakli i szóstka buław. No wychodzi na to, że lew, nie wiem z jakiego powodu wysłuchacie tą osobę i rozmawiacie i tak jakby po prostu dacie się, dajecie się też sprowokować, może to jest ktoś ważny w waszym życiu, ale ym, no jest pokazane, że tutaj jest lew, który jest tak jakby ponad to. Wy już czujecie, że jesteście ponad to, że po prostu ktoś jak za każdym razem tak reaguje, to już wy macie takie poczucie, że już nie chcę w to wchodzić, już nawet, już, te, już nawet nie daje się sprowokować, a jeżeli daje się, to tak jakby patrzę na to z boku. Jestem ponad to. Co was zaskoczy, drogie lwy? Mag. Myślę, że zaskoczy was to, jak dużo od was zależy. Nawet tutaj jest ten wybór, pamiętacie? O, ten wybór jest tak pokazany bardzo spokojnie, ale to was zaskoczy, że, ym, że jest ten czas, kiedy to wy rozdajecie karty. Że to od was zależy właśnie, jakie będzie rozdanie. Że wystarczyło poczekać w jakiejś sprawie i ona się tak zmieniła, że teraz zależy to dużo od was, czyli tutaj też to może was zaskoczyć, że to, że na przykład nie, nie, nie odpuszczaliście jakiejś relacji, że ciągle była ta energia żalu, czyli nie mogliście zapomnieć, że gdzieś tam energetycznie właśnie kogoś czułyście, czuliście, że to wystarczyło poczekać, tak się tu pokazuje, że wystarczyło poczekać i tutaj jest jeszcze coś do uratowania, jakaś sytuacja, coś takiego. Drogie lwy, jaka rada? Paź kielichów. Jeżeli chcesz się do kogoś odezwać, chcesz być miły, chcesz do kogoś napisać, no to zrób to. No, zadziałaj. Przejmij inicjatywę, zadziałaj, napisz. Karty czasowe dla Was, drogie lwy. Odpowiedź numer jeden, środa. Tutaj jest karta, która mówi o tym, żeby złapać równowagę właśnie. Być może w środę jest teraz taki czas, albo cokolwiek, o cokolwiek pytacie, żeby być, żeby realnie patrzeć, że ta równowaga w tej sytuacji jest najlepsza. I odpowiedź numer dwa. Słuchać swoich przyjaciół. jedenaście dni lub jedenaście tygodni. Posłuchaj swoich przyjaciół. Jedenastka. Tutaj też mogą być aniołki, mogą Wam dobrze doradzać. Wszystkiego dobrego, dziękuję i zapraszam Strzelca. Witam wszystkie osoby z podznaku Strzelca. Serdecznie Was witam. Zapraszam na tygodniówkę. Sprawdzimy Waszą główną energię pięknymi nowymi kartami. Się tak chwalę, bardzo się cieszę, wiesz, wiecie, z tych kart.
Sprawdzimy, co wewnątrz Was, co idzie z zewnątrz. Na co zwrócić uwagę w tym tygodniu, co Was zaskoczy i jaka rada. Karta Strażniczki Ruchu Planet. Tworzysz coś wspaniałego, dajesz nowe życie, Twa kreacja się wypełnia. Tworzysz coś wspaniałego, dajesz nowe życie. No. To, co kreujecie, się wypełnia. Pięknie. Tworzysz coś wspaniałego, drogi strzelcu. To, co, to, co wewnątrz Was. Dziesiątka buław. A strzelec jest zmęczony. Czujecie się przemęczeni jakąś sytuacją. Albo w ogóle w tym tygodniu będziecie mieć takie poczucie, że no zmęczony jestem, odpo- potrzebuję odpocząć. Lub też jakąś na przykład y, sytuacją pomiędzy wami a kimś. Dwójka buław i sąd. I na tyle jesteście zmęczeni na przykład tym, jak ktoś reaguje lub jak ktoś się zachowuje lub cokolwiek to jest. Jeżeli to z wami rezonuje, to sami wiecie, czym jesteście zmęczeni tak bardzo, że myślicie o tym, jest dwójka buław i sąd, żeby to zakończyć. Czyli na przykład jakąś relację, jakąś znajomość, czy jakąś sytuację w pracy, czy w ogóle pracy, czy cokolwiek. Zastanawiacie się, dwójka buław, o tym, że to jest taka energia, że wiecie, że ta decyzja będzie miała konsekwencje, czyli jesteście już na takim etapie dziesiątka buław, że już, już, bo to jest taka energia przeciążenia, już bardziej się przeciążyć się już nie możecie, to już jest tak jakby kres, to już jest zrobione, już co miałem zrobić w tej sytuacji, to zrobiłem, już więcej nie mam pomysłu, nie mam siły, nie mam pomysłu, nie mam energii, nie mam chęci. Czyli zastanawiacie się, rozważacie to, czy by tego nie zakończyć, tak finalnie. <clears throat> To jest wewnątrz Was. <clears throat> Przepraszam, co, co idzie z zewnątrz? Dziesięć mieczy. Może być tak, że jest z kimś, no, wy jesteście przeciążeni, bo, bo ktoś jest w takim trudnym momencie swojego życia, ktoś jest po prostu trudny. Może być tak, że ta osoba w ogóle jest trudna, bo jest w trudnym momencie i jeszcze na dodatek to się tak wszystko skumulowało. Jest ta dziesiątka mieczy, czyli zobaczymy, co dalej, ale wygląda na to, że słuchajcie, u Was jest dziesiątka, u tej osoby jest dziesiątka, czyli tak jakby mm, to są takie, to są takie sytuacje, gdzie coś się zakończy, żeby rozpoczęło się coś nowego, więc albo to nowe się rozpocznie pomiędzy Wami, bo tu jakiś etap się zakończy, albo też już Wam się drogi całkowicie rozejdą. Ale czy tak, czy tak, to tutaj jest albo jakiś etap, ale całkowicie się zakończy, rozpocznie nowy, albo jak Wam się drogi rozejdą, to na długo. Karta Słońca, siódemki buław. Myślę, że potrzebujecie, znaczy myślę, tutaj takie karty pokazują, że potrzebujecie odpocząć od siebie. Nawet jeżeli coś miałoby być nowego pomiędzy Wami, czyli jakiś etap by się zakończył, rozpocząłby się kolejny, to on od razu się nie rozpocznie. Potrzebujecie od siebie odpocząć.
Lub w ogóle potrzebujecie odpocząć. As kielichów, no. Tutaj yy, i koło fortuny. Powiem Wam, że yy, jest tak pokazane, że jeżeli Wy tego nie zakończycie, chociaż o tym właśnie myślicie wewnątrz Was, to jest tak, że to jest ktoś, kto się jest na tyle takim, w takim, tak jakby trudnej sytuacji lub po prostu takim przeciążeniu też, tylko takim bardziej w umyśle, że to jest ktoś, kto sobie da szansę i rozpocznie coś nowego w życiu. Otworzy się na nowe możliwości, otworzy się na nowe znajomości. Planeta Słońca, As kielichów i koło fortuny, czyli ktoś potrzebuje, ta osoba potrzebuje zmian w swoim życiu, czyli zgodnie z powiedzeniem puść go wolno lub puść ją wolno, jeżeli wróci, to, to jest twój. To tak tutaj wygląda. Oczywiście każdy jest, są zwolennicy, są przeciwnicy tej teorii. Wiadomo, to jest tylko teoria, więc w praktyce może być różnie, ale tak tutaj jest, tak karty pokazują, że to jest ktoś, kto potrzebuje zmiany i tą zmianę po prostu będzie egzekwował. Na co zwrócić uwagę? Ósemka mieczy. Że czegoś, czegoś staracie się nie dostrzec, ale tutaj, kochani, to jest ósemka mieczy, to jest taka energia, że tak jakby wy o tym wiecie, to jest, to jest, jeżeli to z wami będzie rezonowało, to będziecie wiedzieć, o czym ja mówię, czyli to jest po prostu coś, o czym tak naprawdę wiecie, tylko staracie się, udajecie sami przed sobą, że tego nie ma, że dopóki nie powiem na głos lub ktoś nie powie na głos lub po prostu ja sobie nie uświadomię, to nie muszę reagować, no bo tego nie ma. Na co zwrócić uwagę? Na co zwrócić uwagę, na co, na co bardzo nie chcecie zwrócić uwagi. Król buław, cesarz, król kielichów, uuu. Królowa mieczy. Ile wy macie ludzi przy sobie? No słuchajcie, cały tłum. Jest król kielichów, jest cesarz, jest król buław, jest królowa mieczy. Tu jest czwórka buław, tak jakby jesteście z kimś związani. Tutaj powiem wam tak, jest, wychodzi na to, że jest pięć różnych energii wokół was, ale z tylko, z tylko, tylko z tą jedną osobą łączy was coś więcej. To tak jakby tylko ta jedna z tych pięciu osób ym, stoi przy was i byłaby za wami, jeżeli wam to coś mówi. Że tutaj każdy patrzy na was inaczej, każdy po prostu ma inne zdanie o was. To być może to są nawet osoby, które są z różnych środowisk, czyli to jest mój przyjaciel, to z tym pracuję, z tym na przykład piszę, a tutaj to ktoś tam, no różne, tak jakby całkiem, całkiem po prostu ktoś z rodziny, całkiem różne energie, ale tylko jedna osoba po prostu jest tak naprawdę dla was i przy was. No tak się pokazuje. Na to, na to zwrócić uwagę. Mm. Jakie zaskoczenie dla was, drogie strzelce? Dziewiątka pentakli. Że, jest, że wasza sytuacja życiowa jest całkiem niezła. Taka wasza, wasza, że jesteście niezależni, samodzielni i potraficie sobie poradzić w trudnych sytuacjach i w ogóle w jakichkolwiek sytuacjach sobie radzicie świetnie. Szóstka pentakli, piątka kielichów, Naprawdę, i to będzie dla Was zaskoczenie, że sobie, nawet jeżeli tutaj się coś zakończy, właśnie tak jak mówiłam, ktoś potrzebuje zmiany naprawdę i tą zmianę, w tą zmianę pójdzie, to dla Was to będzie zaskoczenie, że no przez, przez chwilę będzie taki żal, ale jest czwórka pentakli, tu jest królowa kielichów. Wy sobie poradzicie, tak jakby wy nie będziecie za, za długo w tej energii żalu i to będzie dla Was zaskoczenie, ale też taką, być może takie to jest poczucie, słuchajcie, takie jest powiedzonko, chociaż nie wiem, czy powinnam go mówić, bo tutaj u Was jest um, takie zaskoczenie, że Wy wiecie, że ta osoba za Wami zatęskni i będzie chciała do Was po prostu wrócić i kolejny etap między Wami zacząć. Tak się to pokazuje. Czyli Was zaskoczy to, że pomyślicie sobie, a szkoda, no faktycznie i tyle. I po prostu zajmiecie się swoim życiem. Jaka rada? Alienista. No właśnie tutaj o to chodzi, że, że w tej sytuacji po prostu zwróćcie na to uwagę, że nie czujecie się samotni, jak ta osoba odchodzi. Nie ma tej samotności w Was, tak jak tu się pokazało. I to będzie dla Was zaskoczenie, że być może już nie ma, że być może kiedyś była. No. Dwójka pentakli. No właśnie przy tych kartach mówi, że to się teraz odmieni, że jeżeli to było tak, że strzelec wtedy, na przykład jeżeli była taka sytuacja kiedyś pomiędzy Wami, że to strzelec był w tej energii żalu, że żałował, że czekał, że być może dzwonił, że pisał, że mówił, że jestem, co by się nie działo, to jestem, jestem. I ta trójka mieczy, a tutaj jest ta dwójka pentakli, a teraz przyjdzie zmiana i teraz wy się czujecie naprawdę pewnie w tej sytuacji, czyli mówicie, no szkoda, ale no dobra, no ale jest jak jest, więc zajmę się swoim życiem. A ta druga osoba, która poszukuje tutaj właśnie tej przestrzeni, potrzebuje tej przestrzeni, no i ma do tego prawo oczywiście, po prostu za jakiś czas, tak jakby tutaj czujecie, że, że za wami zatęskni. No, ciekawe. Karty czasowe dla strzelca. Odpowiedź numer jeden, odpowiedź numer dwa. Baran. Tutaj jest tak, jest dokładnie, dokładne tłumaczenie to jest zatrudnij pionierski, pionierski duch, czyli po prostu coś nowego tutaj myślę, że może dla Was zadziałać. Jest jeden tydzień lub jeden miesiąc, czyli coś nowego, bo to jest też baran, to jest też dużo działania, dużo tak, no jest jedynka, czyli coś nowego, żeby w Waszym życiu zadziałało, za, zaczęło działać, coś, żeby Was zainspirowało, żeby wprowadzić nowego ducha. No, odpowiedź numer dwa.
Pozostań, y, niedziela. Nie, to jest y, sobota, przepraszam, sobota. I pozostań y, elastyczny i znajdź tak jakby czas na zabawę. O, taka odpowiedź. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za tą tygodniówkę. Oczywiście będę czekała na Wasze komentarze, jak nowe karty, jak Wam się podobają, czy te karty czasowe zdają egzamin, czy Wam pomagają. Miałabym taką prośbę, żeby po prostu ta odpowiedź jest na teraz, ale dajcie tym kartom tarota się wykazać. Niech ta energia się zadzieje, niech to wszystko po prostu ma też czas się zadziać. Także już teraz jest ważne, ale to co w przyszłości też, bo ta energia też może do Was dopiero przyjść, bo tak, z taką intencją jest to czytanie. Amelia siedem trzy kropka tarot małpa gmail kropka com, adres do mnie. Jeżeli ktoś potrzebuje kontaktu ze mną, rozmowy, dajcie mi znać, kochani, będziemy robić czytania, będziemy sprawdzać, co u Was. Wszystkiego dobrego Wam życzę, pa pa.